Firma KRIOMEDPOL, producent urządzeń do krioterapii i kriochirurgii, zaprasza do zapoznania się z filmem instruktażowym urządzenia do krioterapii KRIOPOL R - BRYZA. Wkładamy sztycę do nalewania do środka i czekamy, aż zbiornik się napełni. Po to, aby wszystko, co wyleci z szyjki, nie wpływało na osłonę zaworu próżniowego i podpokrowiec, należy przyłożyć maskownicę izolacją, która chroni górę przed wychłodzeniem. Po nalaniu, gdy już azot z szyjki zaczyna wyciekać na tę maskownicę, należy przerwać dopływ azotu i włożyć korek. Panel sterujący umieszczamy na sztycy i przykręcamy dwoma pokrętłami do oporu. Podpinamy złącze układu wagowego do panelu sterującego. Złącze posiada wyfrezowany rowek i odpowiednio wkładamy i zakręcamy pierścień na wtyczce do gniazda, aby nie wypadło. Wkładamy głowicę wolno do środka aparatu. W momencie zetknięcia cieczy z grzałką następuje intensywne parowanie. Należy wtedy odczekać, by nadmiar azotu nie wylał się na zewnątrz. Po zlicowaniu pierścienia z szyjką zbiornika zapinamy za pomocą obejmy z motylkiem. Zapinkę zakręcamy do momentu braku ruchu obrotowego. Podłączamy przewód zasilający do gniazda sieciowego. Należy zwrócić uwagę, gdzie znajduje się kropka i odpowiednio ją podłączyć. Wtykamy przewód głowicy do gniazda i zakręcamy pierścień na wtyczce. Montaż linii przesyłowej par ciekłego azotu do głowicy. Sprawdzamy, czy pod spodem jest czerwona uszczelka. Przykładamy linię do głowicy. Opuszczamy nakrętkę i zakręcamy. Ważne, żeby nie dokręcać pierścienia do końca, aby pozostała mała możliwość ruchu obrotowego. Jeśli w trakcie wykonywania zabiegów następuje obkurczenie się teflonu i powstałaby tam mikroszczelina, przez którą wylatywałby azot w postaci pary, to należy delikatnie dokręcić nakrętkę. Czas rozruchu aparatu to 28 sekund przy pełnym zbiorniku. Po tym czasie pojawi się strumień pary.
Regulacja intensywności nadmuchu odbywa się za pomocą przycisków oznaczonych trójkątami. Po wykonaniu kilkunastu zabiegów może pojawić się szron. Aby zadbać o dłuższą żywotność linii, wystarczy zwykłą szczotką oczyścić przewód ze szronu. Jeżeli minie dłuższy czas po wyłączeniu funkcji chłodzenia, aparat przechodzi w stan czuwania. Naciśnięcie dowolnego przycisku spowoduje ponowne uruchomienie aparatu.